Funkcja kwadratowa zapisana w tym miejscu to postać kanoniczna. Musimy ją umieć rozpoznać. Ona jest charakterystyczna, prawda? Bo zawsze się pojawiał taki nawias z drugą potęgą. No i tutaj jeszcze mamy te literki P i Q. Co one oznaczały? Otóż literki P i Q to są współrzędne wierzchołka i na podstawie takiego porównania tego górnego wzoru z dolnym wzorem łatwo zapisać, że współrzędna wierzchołka paraboli jest równa minus 2, minus 7. Dlaczego minus 2? Otóż skoro minus p odpowiada liczbie 2, minus p to się równa 2, to jak podzielę to równanie obustronnie przez minus 1, to już mamy p równe minus 2. Natomiast q, no widać wyraźnie, że tutaj mamy minus 7, prawda? Plus q to się równa minus 7. Ok. Do czego właściwie przyda nam się współrzędna wierzchołka? Otóż w zadaniu podana jest delta. I gdzie tą deltę możemy spotkać? Deltę możemy spotkać we wzorze na Q. Q to się równa minus delta przez 4a. I zobaczcie, z tego prostego wzoru będziemy mogli wyznaczyć a, współczynnik a. No więc podstawmy do wzoru w miejsce delty minus 84, czyli minus z minusem daje nam plus. Ok. Natomiast tutaj mamy 4a i teraz, a nie, czekajcie, bo tak, w miejsce q to już sobie podstawimy od razu minus 7. Nie ma na co czekać w sumie. Minus 7 wstawiam. Następnie mamy 84 podzielić przez 4a. Teraz pomnożę to równanie obustronnie przez 4a i otrzymam po lewej stronie minus 28a. To się równa 84. Następnie dzielimy obustronnie równanie przez minus 28. Zobaczmy, ile to będzie. 84 na 28. 3. Tu mamy minus 3. No i współczynnik a już jest znany. Ok, mieliśmy policzyć ten współczynnik, a jeszcze chcemy policzyć miejsce przecięcia, punkt wspólny wykresu funkcji f i osi y. Ok, jak to zrobimy? Zrobimy to w ten sposób, że do wzoru f od x wstawimy w miejsce literki a minus 3 Dobra. Mamy już wzór i teraz jak wyobrazimy sobie układ współrzędnych i na przykład parabolę, która przechodzi w ten sposób, to to jest miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią y i widzimy, że współrzędna x-owa tego punktu wynosi 0, a y-owa jest jakaś tam, prawda? Więc współrzędne x-owe w naszej funkcji muszą się wyzerować. Zatem my musimy policzyć, jaką wartość otrzyma funkcja dla x równego 0. No to wstawiam sobie 0 w miejsce x'ów. I teraz tak, w tym nawiasie mam 2 do kwadratu, czyli to jest 4, minus 3 razy 4 to się równa minus 12, odjąć 7 to się równa minus 19. W odpowiedzi do tego zadania musimy podać dwie rzeczy. Współczynnik A oraz współrzędną punktu. Czyli współrzędna punktu jest taka 0, 0, minus 19. W następnym przykładzie podam Wam już bardziej skrócone rozwiązanie, bo w zadaniu mamy 6 przykładów, więc muszę Wam pokazać jakiś inny sposób, który pozwoli nam rozwiązać to zadanie znacznie szybciej. Nie będziemy się już tak wkręcali w te wszystkie wzory i tak dalej, i tak dalej. Pójdzie nam to sprawniej.